Halo, halo, cześć, z tej strony Habi, a ze mną jest gościu, który ma więcej M R niż ty godzin w standoffie.
Siema, z tej strony Jungle.
Ten najprzystojniejszy, najpiękniejszy, cudo, cudo i cudo ze mną na Wingmanie, legenda z najwięcej M R w Polsce najprawdopodobniej. A my w sumie na sandzie będziemy grać i próbować coś ugrać, coś wygrać. Under, o under jest. I mu się ammo skończy. Do lewej na blisko. Nice try. Ale wariat co szybki jest, na pięćdziesiąt pingu gra.
On ma dwa H P, czaisz? dwa H P miał, bo Nejda dostał.
<laughs> Nice try, blisko było. Dobra, teraz z Fabem ich robimy, kurczę. Ale współczuję im, znowu na nas trafić to tak średnio. Gdzieś under. Siema. O nie! <laughs> Nie! Rzuciłem sobie najda, kurczę, na łeb. Gdzie on może być w ogóle?
Plecy raczej.
Oho, drugie wejście. Najsik, elegancko. To jest to, latający jungle z Fabem. Tego brakowało.
Tak jest.
Na to każdy czekał. A ty? Dobra, wziąłeś tego hakera, najsik. A w tej pierwszej rundzie gość w ogóle mnie zaskoczył, na underze był. Pojawił się tam magik. Siema. Jest kuchnia chyba. Chyba ta. Najsik, brawo. Ale gość w ogóle bombę dostał na underze, co jest? Sztosik, sztosik. A w ogóle dzisiaj takie kurcze e, chłodniejsze początki lata chyba. Dosyć ciepło i w ogóle.
A u mnie też słońce świeci.
O, under. Nice. Na underze, nie? Heh. Aj, aj.
Aś.
Współczuję koledzy. Nie wiem, co piszą, ale chyba są zirytowani.
Też tak sądzę.
<laughs> Aj, współczuję. O, i jeszcze under jeden. We dwójkę wychylili. Side chyba. Lewa, lewa. A, nice. Brawo. Ja w ogóle gościa strzelałem po lewej stronie, nie? Co to za jakieś schizy? Ale skanik ładny. Wiedział, gdzie skanować, doświadczenie. Dobra. Świat potrzebuje snajpera. Zobaczymy, czy to będzie inwestycja.
Sokole oko.
Oj tak. Jak na razie. Oj, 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 oj. Sokole oko.
Elegancko.
Ale ich to musiało boleć. Goście, goście dwa razy na piksel wychylali. Ja nie wierzę. O, i under jeszcze. No nie wierzę. Dwa, w jednym czasie do ciebie idzie chyba. Nie no, majstersztyk. Brawo, elegancko.
Przyjemniaczek.
No przyjemniaczek. W ogóle dwie rundy goście takie były, dostawali za łupy. Oni widzieli, co się dzieje w ogóle. Ale pewnie musieli być zirytowani, aż sobie zobaczę.
No jednak w Habiego warto inwestować w A W P.
Dobra, dobra. Nie no, tak sobie, no nie wiem, czy inwestować na każdej mapie, ale tutaj na sandzie, na tym duo, to dwa razy się wcelowałem. No i jakoś tam wyszło.
Siada wszystko.
No i inwestycja w przyszłość, nie? Niektórzy kupują bitcoiny, ja kupuję A W P.
Short, nie?
Tak.
Hmm. Myślisz, że skakać? Plecy, plecy, plecy. Jestem w sajdzie. Z K. Cały czas Z K. Side jest, ale luz. Brawo. Elegancko. Gość to w ogóle wybiegł na pełne, ja nie wiedziałem, co się dzieje. Psychol totalny. Elegancko. No i w sumie chyba to będzie pozytywny akcent kończący ten mecz. Short.
Znajduję Zetkę.
Albo side jest, wiesz? Nice. Ten las to nie wiem, gdzie on jest.
Plecy raczej.
Gdzie?
Plecy, bo on chodził plecy cały czas wcześniej. Więc raczej plecy.
No, ja mu współczuję, nie?
Jest. No właśnie.
Brawo. Elegancko. No i kończymy ten mecz. G G. I w sumie dzięki za oglądanie, guys. osiem jeden, łatwy meczyk, łatwe M M R-y.